Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Alinia zwana Linijeczką i dzisiaj wybierzemy się na wyprawę do Endu. Pomimo tego, że graliśmy miesiąc, to jeszcze żadne z nas nie wybrało się do Endu. A to wszystko było działaniem celowym, bo nie chcieliśmy szybko korzystać z elytry. Elytra jednak jest takim przedmiotem, którego zdobycie wiąże się z zakończeniem pewnego etapu rozgrywki i po prostu nie chcieliśmy, żeby stało się to zbyt szybko. Więc dzisiaj, pomimo tego, że oczywiście mam diamenty i dobrą zbroję, idę do Endu w żelazie. Czemu ktoś to robi? Czemu ktoś mnie zabija? Podobną decyzję, żeby iść w żelazie, podjął też Abysus i Gef. Z kolei Piotr, Bucio i M G R Trollo wzięli swoje najlepsze zbroje. W tym M G R Trollo wziął zbroję netherite'ową z trimem. Z mojej perspektywy to trochę niepotrzebne ryzykowanie, bo jednak w endzie, szczególnie przy walce ze smokiem, można wpaść do Voida i stracić wszystkie przedmioty. No ale dobra, przecież każdy decyduje, jak chce o swoim ekwipunku.
Górę mam wejść czy gdzie?
Tak, na blok trawy obok mnie. Znaczy na blok liści.
O!
Nie w tą stronę, nie w tą stronę.
Co to było?
Dobra, już są, <laughs> już są niezłe screeny, tylko nie widać tego Konrada. O!
O, już, już jest nas.
Ej! Idealnie! Ekstra ekipa, dobra, shift, ziomeczki, jakieś parę skoków ku chwale ojczyzny.
Czyli co, biegniemy?
No już.
Ku chwale King Beacon.
No to
Dobra,
Biegniemy.
biegniemy.
lecimy!
Let's go!
A ja szukam mojego konia.
Chyba w złą stronę.
Gdzie koniu, koniu?
Dobrze jest.
Właśnie, yy, kordy, ktoś może, nie wiem, czy wszyscy kordy znają.
Jest dobrze.
Zgubiłam koń.
Kurde.
Ja, ja nie znam.
Zgubiłam konia.
Minus trzysta dwadzieścia osiem, minus dwa i pół.
Biegniemy na północ.
Gef, ty ze mną, za mną próbujesz biec? Ja konia chciałam wziąć i dobra, to biegnę za nimi, ech.
Tak, tak.
I jak zwykle nasza podróż to elegancka dezorganizacja, bo zorientowaliśmy się, że przydałyby nam się łóżka przy portalu do Endu, jakby ktoś umarł. I oczywiście nikt nie wziął wełny, więc zrobiliśmy sobie side quest, żeby tą wełnę odnaleźć. Okazało się też, że nasza droga biegnie przez dżunglę, więc w tej dżungli troszeczkę się zgubiliśmy i każdy był zdany na siebie. Do tego też zapadła noc i zaczęły się spawnić moby. A powiem wam, że bieganie w żelaznej zbroi po dżungli pośród mobów jest takie średnio komfortowe. Pojawiło się ryzyko, że umrzemy, zanim dotrzemy do tego endu. No ale jednak wspięliśmy się na wyżyny swojego progrania i dotarliśmy wszyscy bezpiecznie w wyznaczone miejsce. O, Bucio, jesteś pode mną. Bucio, jestem za tobą.
O, jesteście tutaj, no.
Hierarchii serwera na pewno.
Bucio, stop!
Siema.
No dobra, my już, my już jesteśmy na miejscu.
To jest na bagnie.
Creeper!
Tak, trzy osoby są.
Czyli gdzieś tutaj to będzie.
Dobra, aha, to nieważne.
Mm, ile jeszcze musimy? Trochę w tą.
Nie wiem, wiem.
A, ej, to jest przy mansion w ogóle?
Tak?
No, ja jesteśmy przy mansion. Widzimy je.
No niedaleko, tak.
A, no faktycznie też biegliśmy przez dżunglę wtedy.
Spróbuj w pewnym momencie wejść na jakieś może drzewa.
Czy
Nie wiem, jestem w jakimś ba- bagnie w ogóle.
brakuje nam jeszcze linijka troszeczkę kratek?
To spoko, przez bagno też tam można dotrzeć. Ja pierdzielę, ile szkieletów tu jest.
Szerokia.
Jak się cieszę, Bucia, że się wszystko na tobie sfokusowało.
Kazyny.
Ej, pierwszy raz widzę to nowe bagno, jakie creepy.
No, tam była droga przez to.
Zajebiste są te bagna nowe.
Te drzewa są takie dziwne.
A tu już jesteś blisko.
Tak, my też jesteśmy przy, przy tym bagnie. Teraz już chyba musimy iść trochę w lewo na skos, Bucio.
Nie no, trzysta dwadzieścia miało być.
Tak?
Minus trzysta dwadzieścia, tak?
Aha.
Minus trzysta dwadzieścia, minus dwa i pół. Znaczy no nie wiem, to w sumie to linijka podawała kordy.
O, no to okej. A no to rzeczywiście, to już tylko prosto musimy.
Ewentualnie troszkę w prawo, jak już.
No, no, no. No to ja wolę tą pustynię. Co?
Co się stało?
Wkopałem się, wkopałem się perfidnie w dół, licząc, że może znajdę
Szaba!
No i...
e, Stronghold.
i jestem na tych kordach A.
I wykopałem się...
My jesteśmy też prawie.
I co? Wykopałem się prosto na diaksy.
Znalazłem ludzi.
No jest.
O, siema, siema. Widzimy was. Siema, siema. Ała.
Nika pająk tutaj.
Nie strzelaj do mnie!
Jakby, czy to jest jakaś zbiórka tylko w tamtym miejscu, czy dosłownie idziemy teraz w dół?
Nie. Dosłownie idziemy w dół.
Znaczy inaczej, nie mamy przejścia zrobionego, trzeba je znaleźć teraz, w
No to ja tam dziurę.
Robimy schody po prostu.
sensie...
To let's go.
Ja wykopałem dziurę w dół, mogę wam wylać wodę na dole.
Okej, a gdzie jest ta dziura?
Stało!
What the fuck?
To samo było z...
What?
Jakim cudem ja ci zabiłem jednym strzałem z łuku?
Sytuacja wyglądała tak, że Gef i Piotr strzelali z łuku do mobów. Ja z kolei wzięłam się za oświetlanie, bo było ciemno. I niestety stanęłam na linii strzału i łuk Power pięć zabił mnie na hita. Po tym drobnym utrudnieniu szybko wróciłam do ekipy i zaczęliśmy się skopywać. Na szczęście portal do Strongholda był już odnaleziony wcześniej, więc wystarczyło tylko udać się na miejsce.
Zdobyli osiągnięcie.
Siema. Gratuluję Państwu.
To teraz linijka prowadź do portalu.
Czemu ja mam prowadzić?
No, ty tu byłaś.
Jezus.
No bo ty tu byłaś.
No bo ty wiesz, gdzie jest portal przecież.
Przecież ty tu byłaś, ty powinnaś do...
Dobra.
dowodzić to.
Minus trzysta dwadzieścia dziewięć, czyli w tamtą. Eee, czyli w tutaj.
Nie.
Nie, tutaj. Pomyłka.
Linijka, Jezu.
W tą stronę. O tutaj.
Czy my w ogóle idziemy razem teraz?
Minus trzysta.
Czy ktoś wie, gdzie jest chociaż
Li linijka
Czekajcie.
druga osoba?
prowadzi.
O, tu jest portal.
No dobra, portal był od razu przy wejściu praktycznie.
O, zniknąłem, czekajcie.
Yy, wiecie, ja go wtedy nie znalazłam.
Portal był prawie przy wejściu.
A! Czemu ktoś to robi? Czemu ktoś mnie zabija? I to są silverfishe. Pomóżcie mi, ja tu sypnę od fi... Ja p***le, ja tu sypię.
Regenerację! Jezu, masz poty!
Ja wiem, rzuciłam sobie instant healing, ale jestem nubem.
Kup się.
Zaraz umrę! Ale jestem...
Masz, jedz.
Dziękuję. Mam jabłko, ale przez...
Jezu, gdzie to jest?
Przez to, że...
Nie wiem, ja idę za Konradem cały czas.
Co mnie bije? Jeszcze silverfish.
Minus trzysta trzydzieści.
Ja się już zgubiłem.
Dobra, ja to napiszę.
No napisz może.
Bo to było praktycznie przy wejściu.
<gasps> Prawie sypam, bo się cały... <laughs> Wszystko się zamieniło w silverfishe.
Jeszcze kopali bloki.
Ja nie kopałam bloku, co ty mówisz?
To skąd się wzięły?
Przyszły.
Jak przychodzą?
No normalnie.
Przecież trzeba rozwalić blok.
No, same się po pojawiły, no.
Hmm.
Samo się zrobiło minus trzydzieści jeden.
Jest zaprogramowane, żeby samo się robiło.
Tu jest łóżko, jakby ktoś chciał.
O, cudownie. Też stawiam łóżko, postawię je tam u góry. Będę się czuła bezpiecznie.
Dobra, ja postawię swoje tutaj.
Te silverfishy to generalnie same wychodzą ze ścian.
Syp. Chodźcie, jesteście nad nami,
Jak zaatakujesz jednego...
A kiedyś trzeba było wykopać.
mordeczki. Tu, widzicie mój nick? Zobaczcie mój nick i idźcie w tą stronę.
Nie.
No co, wy do góry spójrzcie.
Powiedziałeś, że jesteśmy nad wami.
No my jesteśmy nad wami.
To mamy patrzeć do góry. A, wy jesteście nad nami.
To ty jesteś oni, a ja jestem my.
Dobra,
Konrad,
Konrad, tutaj, chodź,
ryzykuję.
dosłownie jesteś nad.
tutaj. Konrad, tutaj, schodami do góry, chodź.
Boże.
Nie, no właśnie nie tam.
Chodź tutaj.
Tam, tam, tam gdzie byliśmy, to nie.
Tutaj, chodź.
Nie, nie, Gef, tam nie, bo tam jest dead end.
No jak nie?
No mówię.
Gew był przy portalu, ale no wkopcie się do naszych ników przecież.
No przecież można się skopać, chodźcie.
Tu, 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 hop, hop, hop.
Tu, okej.
Chodźcie, chodźcie. Tutaj, tutaj. Tu już można łóżko sobie postawić.
Eee,
I prosić Ender Chesta, jeśli to jest możliwe.
I
tu Ender Chesta?
Ender Chesta może...
Nie no, będzie Ender Chesta chyba.
Portal Jasparowy jeszcze.
Będzie, no.
Klinika, ty masz łóżko, czy nie?
Ej, tu są diaksy za tym, za kratą.
No to git.
Masz łóżko zapasowe?
Yy, nie, ale mam dwa wełny tylko.
Przecież każde jedno łóżko wystarczy. Wszyscy możemy w łóżku spać.
Naprawdę?
Tak.
X D. Ale z, z nas niezbyt ogary.
Eee, jak się po prostu mam użyć tych pereł na tym? Tak, okej.
Co ty robisz, Konrad?
Gucio. Jak to za tobą?
Ej, no co jest, ku... U mnie Silverfishe napie...
No właśnie, to było straszne.
Jeszcze jednej brakuje.
No co wy?
Wiem.
Jest.
Mam!
O!
O.
O! Jak wleźli od razu.
Dobra, wbijamy.
Dobra.
Grubo. Od razu.
Dobra, ja zrobię...
Okej, let's go. Konrad, ty zrobiłeś perełkę?
Aha.
Ale ze mnie prawie się wywaliłam.
Ja zrobię schody.
Ej, chodźcie, zrobię tego.
Rzuciłam perłę i nie trafiłam.
Oh shit.
Dobra, gdzie smok? Smoku, smoku, widzę smoka! Smok strzela. Do kogo Endermany? Gew, czemu to zrobiłeś?
Ja nic nie robiłem.
Wylejcie sobie wodę pod nogi, nie będą was biły.
No jakby ktoś potrzebował, to tu się można schować przed Endermanami. Polecam.
Czemu to wygląda, czemu to
Dobra.
Koks.
wygląda jakby nie było tych kryształów?
No właśnie, bo ich nie ma.
No co wy?
Są.
No, ja się wspiąłem na wieżę i nie ma.
Są, są.
Nie ma, nic go, nic go nie ładuje.
No co wy?
To się zbugował?
No serio, nie ma kryształów.
Hmm.
Czego? Ała! Ała!
Co jest?
Czemu tak głośno?
Nie no, co? Ja widzę kryształ, co wy gadacie?
Ja też widzę.
A czemu on tak siedzi tylko tutaj? Jak tak...
Bo, bo persował.
Się boi.
Dobra. Tutaj jest przecież kryształ na przykład.
Są kryształy, są, są.
To nie siejcie paniki.
No właśnie.
Jak to nie? Minecraft na spinie.
Minecraft na spinie, no wiadomo.
A.
Minecraft na spinie.
Mówiłem, że to się tak skończy. trzydzieści sekund i smoka nie ma.
No jeszcze przecież żyje.
Ma połowę życia.
No ale przecież jeszcze żyje. Ej, czekajcie, a jak ty... Ej, tu był ogień, a nie kryształ.
No.
No tak, no mówię.
Hm.
I nic go nie ładuje, nic go nie leczy.
Hm.
No trochę dziwne, no.
Dziwnie.
Pierdolka.
A!
Nika, przestań.
Co przestań. To Enderman mnie bije.
No dobrze.
Wiecie co, wy macie własną walkę ze smokiem, a ja mam, kurde, walkę z Endermanem.
Jej.
Czy złapał ktoś oddech smoka?
Łe, stakują się zajebiście.
Dobrze.
Ale głośno!
O, dajcie expa.
Leci Gdzie jest Ace?
O, dajcie expa.
No i k***a, ani jednego expa nie ma dla mnie?
Ej, w ogóle nie było.
Spadł cały, ja... Spadł ex cały w jednej kulce, ja wbiłem sześćdziesiąty ósmy level z drugiego.
What the fuck? Jedna kulka była, zawsze było dużo kulek.
What? Co to za jakieś oszustwa są?
Jedna była dziwne, to jakaś zgliczowana ta walka była.
Trochę dziwne. Dobra, ale jest portal do End City.
Gdzie?
Eee, to jest ten lat...
O, widzę.
Jak się go używa, tam trzeba... Nie, gdzie jest portal do End City?
Tutaj.
Czekaj.
Nie, dobrze jest P G.
Konrad już buduje.
Konrad nic nie mówi, tylko od razu buduje.
Trzeba wrzucić tam perłę do środka.
I to jeszcze ze stołu na biedę.
Trzeba wrzucić perłę.
To prawda.
Zwykłą perłę, tak?
Kurwa, Edek.
No chodź,
Można trapdora.
Eee,
chodź tu, Kami, ja zrobiłam tutaj daszek. Zrobiłam daszek.
Czemu mnie bijesz?
eee, tam się
Chodźcie, daszki są. Gew,
Za
wrzuca perłę,
chodź!
mały, za mały, no co ty?
czy co się robi?
To jest kurwa jakiejś rodziny z Chin?
<laughs> Jest wystarczający, teraz nie mogę...
Co to kurwa jest linijka? Żartujesz? Nie wszedłem tam.
Ale dlaczego?
Jezu, zbuduj większy.
Zobacz, wystarczający.
Ja je...
Jest wystarczający.
Mało masz bloków.
Dobra, je...
To mi jedno serce.
No to wpadł i było bez problemu.
Pa. Dobra, i co z tego?
No to, że był wystarczający daszek.
Trzecia osoba chciała tam przyjść.
Dobrze, już przestań krzyczeć. Boże, rozumiem, że zostało ci mało życia.
Nie działa. A,
<laughs> Gef pływa w portalu i mówi, że nie działa. Gef trzeba tam perłę rzucić.
Ale ja też rzucam i mogę.
no ale rzuciłem.
Co? Nie mówcie.
Jezu, nie działa.
Weźcie to zabudujcie najpierw.
O, ja jestem.
No.
Jak to zrobiłeś, Bucio?
Rzuciłem perłę.
Dobra, działa, no jestem też.
Ja też jestem, no co wy robicie?
Yeah!
No bo
I tak z wielkim sukcesem udało nam się zabić smoka w endzie pierwszy raz po miesiącu grania na serwerze. Nie wiem, o co chodzi z tym, że nie zrespiły nam się kryształy, ale ogólnie ta walka ze smokiem jest moim zdaniem dosyć średnia. Dosłownie od naszego wejścia do endu minęło półtorej minuty i smok już leżał. Wiem, że było nas sporo, ale jakoś tak mam wrażenie, że walka ze smokiem zawsze pozostawia niedosyt. Możemy też przyjrzeć się, jak to było z expem. Jak widać, byłam bardzo blisko złapania go, Gev też, ale jednak pierwszy dobiegł Piotr. To by było tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, miłego dnia!